No i co mamy? Takie coś na korku. Urwały szpilki mocujące pompę wtryskową. Tak to wygląda. Miseczka od krzyżaka. No nie miała prawa. To była tylko kwestia czasu, kiedy to się, że tak powiem, rozwali. Witam serdecznie z warsztatu firmy Korbanek w Tarnowie Podgórnym. No dzisiaj troszeczkę o różnych ciągnikach powiemy, bo nie ma o żadnym tyle, żeby nagrać jakiś tutaj sensowny odcinek, ale no pokrótce o kilku ciągnikach naraz. Fendt 824, 95 rocznik. To jest ten, o którym tutaj szukaliśmy przyczyny, skąd się wzięły opiłki w oleju i prawdę mówiąc, po rozebraniu silnika na drobne nie znaleźliśmy takiej jednoznacznej przyczyny. No może z wyjątkiem tym, że tutaj na popychaczach troszeczkę było połuszczone. Zobaczcie, te popychacze leżą, ale to też już pokazywałem. Tam troszeczkę było takich niewyraźne, no ale no i popychacze założymy nowe oczywiście, no bo logiczne, to tam nie jest aż takie drogie. Najdroższa to będzie jednak robocizna, czyli szukanie igły w stogu siana, którego się kurczę tej igły nie tak chyba jednoznacznie nie dało stwierdzić, więc no jest tu i ta opcja, być może działania osób trzecich, chociaż użytkownik mówi, twierdzi, że to raczej jest niemożliwe, chociaż nigdy nie wiadomo, co jest możliwe, co jest niemożliwe. Dzisiaj to naprawdę można się sami zdziwić. Silnik prawie że złożony, prawie mówię, bo mamy tutaj korpus zmontowany, układ korbowo-tłokowy zmontowany, głowice zamontowane, głowice od razu były też zrobione, splanowane, ale też zawory poprawione, bo troszeczkę tutaj jednak były niedomagania, jeżeli chodzi o szczelność tych zaworów i to jest zrobione. Kolektor, okazało się, że kolektor wydechowy był pęknięty. No udało się poszukać gdzieś używany kolektor, tą jedną część, no bo całego nie, ale jedną część trzeba było wymienić. No i tak widać, tu już jest poskręcane, nowe śruby. No i zostało nam tu troszeczkę jeszcze osprzętu założyć miskę olejową, no górę, no i prawie że silnik prawie że zmontowany. Przy okazji też tutaj takie inne rzeczy wyszły, typu gdzieś tam przewody hydrauliczne, to tu widać zostały nowe przewody zrobione, bo gdzieś tutaj wyciek z tych przewodów, te przewody się pociły, no to jak już tyle rozebrane, jak to mówią, poszła krowa, niech idzie i ciele. Pompa wtryskowa była też u sprawdzenia, bo tu były jakieś podejrzenia na pompę wtryskową, no ale się okazuje, że pompa też jest w porządku, więc nie ma się do czego jakby doczepić, jeżeli chodzi o produkowanie opiłków, przynajmniej przez pompę wtryskową. No ale została rozebrana, dokładnie sprawdzona, no i wychodzi na to, że wszystko ok. Także no, na ten moment Niestety, bo to trzeba tak stwierdzić, nie znaleźliśmy takiej jednoznacznej przyczyny. To zobaczę, chyba tutaj leżą te popychacze, powinny być. Zapalimy światełko, bo trochę ciemno. To zapalimy światełko sobie, no ale fakt faktem, że jedyna rzecz, która tutaj była taka wątpliwa, to właśnie te popychacze. To tak jak też tam w komentarzach czytałem, no sprawdzić to. Turbina też została sprawdzona i też tutaj mamy trochę drobnych elementów śruby. Tu leży turbina, była u sprawdzenia, sprawdzona, wszystko w najlepszym porządku, więc też się nie ma do czego doczepić. Także no, pozostało poskładać ciągnik, no i mieć nadzieję, że nie wróci z tematem nie wrócimy do niego, no ale mam nadzieję, że nie. Natomiast no, tu w trakcie jeszcze nawet naprawy, no mechanicy tak przejrzeli wszystkie inne rzeczy, pokusiło ich chyba, pokusiło ich. Któryś tutaj spuścił olej z przedniej osi. No i co mamy? Takie coś na korku. To tak wygląda, jakby był kawałek wianeczka od łożyska. No i teraz musimy się tutaj z klientowi przekazać tą radosną wiadomość, no, że niestety trzeba będzie jeszcze chyba zajrzeć do przedniej osi, no bo źródła produkowania opiłków w silniku nie znaleźliśmy, to może znajdziemy, co powoduje powstawanie takich opiłków w przedniej osi. Wygląda jakby wianuszek od koszyczka, jakieś zabezpieczenie. Myślę, że warto jednak tą oś otworzyć. Tym bardziej, że tutaj też widać, może niedokładnie, jest wyciek z półosi tutaj po lewej stronie osi, więc myślę, że warto jednak tutaj mimo wszystko zajrzeć, ale to mówię, najpierw ustalimy z klientem, wyślemy dokumentację jakąś zdjęciową i niech klient zobaczy, ewentualnie no może tak blisko aż nie ma, ale też nie jest to drugi koniec Polski, więc w razie czego może przyjechać, zobaczyć, no i wtedy podjąć decyzję, czy rozbieramy, czy ryzykujemy, no bo to zawsze jakieś tutaj będą koszty. Tutaj mamy ciągnik Massey Ferguson 5465, chyba 2005 rocznik, jeżeli dobrze pamiętam. 11 chyba i pół tysiąca przejechane, więc ciągnik nie najmłodszy. Przebieg nie jest aż taki duży, powiedzmy, no bo to nie jest ciągnik podstawowy w gospodarstwie, tylko raczej pomocniczy. Tutaj klient zgłosił się do nas, ponieważ podobno 3 razy albo 4 Odkręciła się, poluźniła się, czy nawet wręcz urwały szpilki mocujące pompę wtryskową. Pompa VP, tutaj, no teraz jej nie ma, jest wymontowana, pojechała też do sprawdzenia przy okazji. No i dlaczego tak się dzieje? No bo założyli pompę po krótkim okresie czasu, pompa luźna, czy nawet wręcz pourywało szpilki. No i tutaj 99,99% problem w tym tu elemencie. Tłumik drgań silnika, trochę powrzucane, ale to ja tu pokażę, zresztą to widać nawet po tłumiku. Tu mamy farbę startą, tutaj w tym miejscu jest farba, czyli to nie chodzi prosto, to gdzieś coś bije. I tak najszybciej idzie sprawdzić tłumik drgań, tak samo zresztą w ciągnikach Fendt są też podobne tłumiki, trochę większe. Tłumik kręci, obraca, tam jest dosyć mało miejsca. No i jeżeli zaczyna bić, no to wtedy wyciera farbę w jednym miejscu, czy tak jak tutaj w tym miejscu nie wycierał, to znaczy, że ta szczelina tu była większa, gdzieś tam więcej miejsca się robiło, no ale ta nie może być tak, że obracając coś się dookoła mam więcej lub mniej miejsca, no bo to tutaj ewidentnie. No i 99, że powodem tych drgań, które powodowały defekt mocowania pompy, to była jednak, jest ten tłumik drgań. Przy okazji też tutaj mieliśmy usunąć wyciek pomiędzy pokrywą, obudową rozrządu, tutaj mamy obudowę rozrządu, a silnikiem, to jest też tutaj zdemontowana do wyczyszczenia. Tutaj mamy pokrywę rozrządu, no ale też wyszły rzeczy takie, których no tam jakby wcześniej klient nie zgłaszał, ale to też właśnie w trakcie naprawy wychodzą, jak zużycia kół pasowych. Że tutaj mamy, będzie widać, to widać, jak może widać, ale jak się tu palec położy, to ewidentnie widać, że to koło już jest zużyte. Tutaj na tym jeszcze więcej tego zużycia jest, czyli no nagminnie albo będą się zużywały bardzo szybko paski, w najgorszym wypadku dojdzie do sytuacji, że się gdzieś tam będzie grzał silnik, bo nie będzie miał wystarczającego chłodzenia. Wentylator nie będzie chodził tak jak powinien. Tu mamy piastę wentylatora, to też trzeba tutaj przejrzeć, ewentualnie wymienić tutaj łożyska, żeby to też dalej kulało. Pompa wody raczej też do wymiany. Tutaj mamy, on jest napęd akurat od rozrządu, ale jak słychać za cicho to ona nie chodzi jednak. No, przy rozbieraniu ciągnika no też tutaj byśmy pewno całego nie rozbierali, nie wyciągali tego obudowy rozrządu, gdyby nie ten wyciek, no bo już po tym tłumiku drgań byśmy mogli stwierdzić, że po co dalej rozbierać i to może ktoś zada pytanie, czemu dalej. Właśnie dlatego, żeby ten wyciek usunąć, bo nie było wyjścia. Czasami zdarza się, że to Tutaj tulejki na kole pośrednim rozrządu siadają i to też może powodować uszkodzenie pompy wtryskowej, no ale to bardziej wtedy się dzieje coś takiego, że albo się zapłon troszeczkę przestawia, jest ciężko ustawić kąt wtrysku, a w skrajnym przypadku no, może spowodować nam uszkodzenie samej pompy poprzez urwanie wałka napędu pompy. Tak jak widać, ciągnik wisi trochę w powietrzu, stoi na tylnych kołach, wymontowana miska olejowa. Też musieliśmy niestety wymontować, ponieważ z przodu miski olejowej, tutaj o, dokładnie w tym miejscu, no, przy demontażu pokrywy obudowy rozrządu, no niestety uszczelka się przerwała, no i teraz no można by to tutaj jakoś klejem kleić silikonem i liczyć na to, że nie będzie ciekło, no ale to jest za duże ryzyko jednak, no więc lepiej trzeba miskę zdjąć, założyć nową uszczelkę. Najpierw skręcić pokrywę rozrządu, a potem od dołu miskę olejową razem z nową uszczelką i wtedy to wszystko powinno być tak, jak powinno. Żeby nie mieć tutaj stresu, że za chwilę będzie nam gdzieś coś ciekło, więc w takiej kolejności trzeba rozmontować, czyli pokrywa rozrządu, a później miska. Bo inaczej tam nie ma pewności, że się skutecznie uszczelni na połączeniu właśnie pokrywy, obudowy rozrządu i miski olejowej. Nie ma też osi, oś pojechała do regeneracji, ponieważ no, były luzy na łożyskowaniu zwrotnic. Tu mamy takie, nie, to nie są typowe łożyska, pozdejmowali akurat. Tu mamy czop, widać, że tutaj też nie jest w najlepszej kondycji. Takie łożyska, przeguby, takie właściwie ślizgowe łożyska. No, tutaj jest nowy. To widać, że to wygląda znacznie, znacznie lepiej niż nowy. To nie jest nowy akurat, tylko no w lepszym stanie niż ten tutaj. A zdjęli, kurczę, i gdzieś to mi... No, moment, tutaj jest chyba. No tego tutaj nawet to, ale no niestety były też wyrobione gniazda, w których jest osadzenie tego łożyskowania zwrotnic. No i teraz wymiana samych tych łożysk, no niestety niewiele by zmieniła, dalej by ten luz mógł być. No więc trzeba teraz zregenerować otwory, które są wprasowane, pierścienie łożysk i dopiero wtedy ten luz zostanie zlikwidowany. Także no troszeczkę jeszcze tu pracy przy tym ciągniczku niestety zostało, no to tak na dobrą sprawę został rozebrany.
I poprawnie zweryfikowany. Oferta przesłana do klienta. No i czekamy za decyzją, co dalej zrobić z tym ciągnikiem. Znaczy, no, naprawić go trzeba. Tutaj leży wał. Tak jak widać, krzyżak też ma dosyć, tak mówiąc kolokwialnie. Tutaj były miseczki od tego krzyżaka. O, tak to wygląda. Miseczka od krzyżaka. No nie miała prawa. To była tylko kwestia czasu, kiedy to się, że tak powiem, rozwali. No i w czasie jazdy coś takiego się rozwala jeszcze przy jakiejś większej prędkości, to może faktycznie trochę bałaganu narobić, no bo ten wał odpadnie z jednej strony, a zawsze się będzie kręcił, niezależnie od której strony odpadnie, czy odpadnie od strony napędu, od przekładni, czy od strony osi. W czasie jazdy zawsze się będzie kręcił, no więc wtedy no, taki kręcący się wał może nam tutaj narobić troszeczkę bałaganu, a już na pewno się cały wał by zepsuł, wtedy na pewno krzyżak nie wystarczy, a trzeba by wymienić cały wał. No, idąc dalej, a tutaj ciągnik Arbos 3055, ciągnik, który przygotowujemy do wydania klientowi. Do tego ciągnika akurat montujemy ładowacz czołowy Hydramet. Pewnie niektórzy słyszeli, a może nie wszyscy. No jest promocja, jeżeli ktoś kupi ciągnik z ładowaczem czołowym, to ładowacz jest za pół ceny. No więc taka jakby ciekawa oferta, jeżeli ktoś myśli o zakupie ciągnika i to jeszcze z ładowaczem, to można troszeczkę zaoszczędzić. A jeżeli ktoś myśli tylko o zakupie ciągnika, to może warto rozważyć zakup w pakiecie ładowacza, no bo wtedy pół wartości ładowacza jest jakby zrabatowane, czyli coś za pół ceny. Niektórzy mówią, że niemożliwe. No czasami, jak to kiedyś była taka reklama, takie cuda to tylko w erze. No ale tak się też zdarzają, że można troszeczkę też pieniążki zaoszczędzić. Także troszeczkę widać, ciągnik jest wiszący w powietrzu, no bo tam trzeba te wsporniki pozakładać. No i co, podłączyć układ hydrauliczny i wtedy będzie wszystko funkcjonowało tak, jak powinno. 309 Vario. Znaczy tych ciągników akurat w tym modelu sprzedaliśmy mało, no ale ileś tam było sprzedanych, bo przeważnie były sprzedawane 312. No to jest 309.
Tutaj ciągnik trafił na przegląd i przy okazji sprawdzenie układu wtryskowego, no bo gdzieś tam się wtryskiwacz odzywał. No i wtryski pojechały do serwisu Boscha, żeby je sprawdzili. Pytanie, czy to coś tam naprawi, czy tego nie naprawi, ewentualnie można przeczyścić, uszczelnić. No i zobaczymy, jaki będzie efekt, czy to się uda wyeliminować, a jeżeli nie, no to trzeba ewentualnie będzie wymienić wtryskiwacz. Tu mamy elementy akurat od przedniej osi tego ciągnika Massey Ferguson. No dosyć często niestety zdarza się, że tutaj też widać jest zużyta ta powierzchnia i potem pierścień uszczelniający no nie chce do końca tego uszczelnić, albo przynajmniej to uszczelnienie jest krótkotrwałe i po niedługim okresie niestety wyciek jest ponownie. Tutaj jest mechanizm różnicowy od tej przedniej osi. Następna zwolnica, czy tam no zwrotnica, bo to zwolnica to wtedy jeszcze całości nie jest, tylko część. I tutaj też porozbierane, bo też były wycieki z tej osi właśnie. I ta ośka, ta tutaj to nie jest tragiczna, natomiast ta druga, bo tutaj to jest powiedzmy tam widać coś, ale nie jest, na to pójdzie. Się troszeczkę wygładzi papierkiem i tu nic nie będziemy robić z tą półośką, natomiast druga strona była znacznie w gorszym stanie, no i oddaliśmy tą półośkę do regeneracji, no bo to jeszcze jest do uratowania, tylko trzeba po prostu to zregenerować poprzez napawanie delikatne i przetoczenie na wymiar, tak żeby było ładnie gładko. No i tutaj widać się zwolnica rozebrana, pierścień zewnętrzny, że ciągnik dość dokładnie będzie cały przejrzany. No i wtedy jakby w zestawie razem z poprawnie i chyba w sposób skuteczny zamocowaną pompą wtryskową, żeby się już nie odkręcało, przede wszystkim usunięta przyczyna tej usterki. No i przy okazji takie inne rzeczy, o których nie wiem, czy użytkownik nie miał świadomości, czy zapomniał zgłosić, no ale to w trakcie jakby tutaj przeglądania, naprawy ciągnika, no pewne rzeczy tutaj też chłopacy przeglądają, nie tylko to, co jest klient zgłosił, ale przegląda się kompleksowo cały ciągnik. Była tutaj mowa o luzu, o usunięciu luzów na tylnych zwolnicach, akurat tamten luz jest ok i tam nie trzeba nic robić, no za to nie było mowy o przedniej osi, a tutaj się okazuje, że przednia oś musi być zrobiona. No ale to już tak jest ze starszymi maszynami, że zawsze coś się znajdzie i nigdy nie jest tak, że przyjeżdża na jedną usterkę i tylko ta jedna usterka jest do zrobienia, no chyba że jest to tak w miarę systematycznie serwisowane, to wtedy faktycznie robimy tylko rzeczy takie, które w danym momencie wystąpiły. Natomiast jeżeli to Ciągnik nie widział serwisu przez dłuższy czas, no to wtedy niestety się troszeczkę zawsze nazbiera i tych koszty są też niestety większe jednorazowo. Pytanie, czy lepiej serwisować częściej i wydawać mniejsze kwoty, czy jednak jechać i potem trzeba położyć kilkadziesiąt tysięcy złotych za remont. Z tego, co jak rozmawiam z klientami, którzy regularnie serwisują, to mówią, że lepiej jednak regularnie, bo przynajmniej mniej boli, a wtedy jest też pewność, że jakaś żadna poważniejsza usterka nie wystąpi w sezonie, wtedy gdy maszyna jest najbardziej potrzebna, więc wtedy te ryzyko postoju spowodowane awarią ciągnika jest dużo, dużo mniejsze. Tak samo ciągnika, czy zwłaszcza kombajnu. I tu mamy takich klientów, którzy dość naprawdę bardzo regularnie, raz w roku, przynajmniej raz w roku chcą, żeby kombajn został przejrzany przez dobrego specjalistę. A mamy tutaj doświadczenie w tym zakresie, zarówno w kombajnach Fendta, Claasa, Massey, to to samo co Fendt. Jest takie dosyć szczegółowe przeglądy i naprawy wykonujemy już teraz, właściwie to w całym okresie tam jesienno-zimowym, aż praktycznie do żniw. Czasami niektórzy klienci czekają do samych żniw, a potem się kurczę okazuje, że czasu nam brakuje i czasami było nerwowo, bo albo części nie było, albo nie był dostępny mechanik, a kombajn potrzebny w pole. No ale jakoś zawsze nam się udało na czas wszystkie naprawy wykonać, tak żeby maszyny mogły pracować i zarabiać pieniądze, tak? No bo po to pracują, żeby zarabiały pieniądze. Tymczasem serdecznie dziękuję za uwagę. Oczywiście zachęcam do oglądania kanału, filmu na naszym kanale. Do usłyszenia. Jeżeli film się podobał, poproszę o łapkę w górę.